Siemano, witam w nowym odcinku Drift Projekt i w dzisiejszym materiale zabawki dla dużych chłopców. Jak wiecie, jesteśmy w trakcie przeprowadzki i żeby móc konkretnie ruszyć temat E92, w tym odcinku przyjechał do nas dwie niezbędne rzeczy, a mianowicie mamy zestaw gwintowany od firmy BC Racing, który zamontujemy w tym odcinku w BMW, no i też rzeczy, które są potrzebne, żeby móc to zrobić, czyli...
Potrzebujemy narzędzia, a narzędzia mamy w tych kartonach, więc zabieramy się za rozpakowanie tego wszystkiego i poukładanie w nowym garażu.
Tak więc zapraszamy Was, my się mega cieszymy, bo w końcu leci nowa jakość, jest nowa hala, są nowe narzędzia. Krótko mówiąc, będzie można zacząć robić projekt. Lecimy.
Kurde, w końcu! Ja czekałem około 1,5 tygodnia, bo musieliśmy robić coś przy aucie, albo Daniel nie mógł nagrywać, albo Paweł nie mógł, albo ja nie mogłem i tak codziennie wchodziłem na garaż, widziałem nowe narzędzia i tylko sobie na nie patrzyłem.
Generalnie to był taki klimat, jakby pokazać dziecku, że masz prezent dla niego na święta, ale nie możesz go otworzyć. O. O.
Jesteśmy w trakcie odpakowywania narzędzi i mam przykładowy zestaw kluczy. Klucze przechowujemy w szafce w dość stabilny sposób, bo mogę, jak widzicie, sobie nimi ruszać, bo są w piance, fajnie powciskane i dzięki temu, jak jeździcie sobie szafką narzędziową po warsztacie, czy na przykład zabieracie szafkę na zawody albo na trening, narzędzia wam nie wypadają i mamy porządek w szafce.
To jest generalnie, ale to jest jedna z przyjemniejszych rzeczy w narzędziach. Jak one tak fajnie właśnie klikają.
Nie, to są te pewnie. Krzyżaki, Paweł, a nie X. Tu są narzędzia Jeremiego Clarksona.
Tak?
Tak, zestaw młotków.
Kamil wygląda, jakby tak, wiesz, otworzył dosłownie prezent. Jak, o, to jest to.
Bardzo je lubię, bo są fajne.
No ale właśnie w sumie, Kamil, bo ty masz doświadczenie z tymi narzędziami. To nie jest tak, że to pierwszy raz je na oczy widzisz, nie?
Nie, ja ich używam od 2-3 lat w innych miejscach pracy, jakby poza driftem i dlatego jak wszedł pomysł, żeby wejść w współpracę z tą firmą, to byłem jak najbardziej za, bo po prostu znam dobrze te narzędzia, wiem, że są bardzo wytrzymałe, można na nich polegać i dlatego tak się cieszę, bo są fajne. No taki właśnie.
O, klampik do bodykitów.
No, miało być ich więcej.
To może będzie. Czy nie, czy jeden zamówić?
Nie, tu masz jeden, ja parę rozmiarów pozamawiałem.
<laughs> Większego nie było? To taki mały weź.
Ten jest mniejszy. Kolejny zestaw, który wyciągamy, jeden z wielu. Mamy zestaw do zarabiania miedzianych przewodów hamulcowych, bądź też z innego materiału. I ten przyrząd będzie używany przez nas bardzo niedługo przy mocowaniu hydraulicznego hamulca ręcznego w BMW e92. Nie widziałeś, Asiek? Tak narzędzi?
Torque wrench.
Nie wiem, czy to jest tak dokładnie.
Uf, uf, uf.
O, jakie fajne. Wiesz, co to jest?
Zestaw BDSM.
<laughs> Nie.
<laughs>
To sobie wieszasz na dźwig, jak wkładasz silnik i możesz sobie wypozycjonować silnik tak jak chcesz, jak wkładasz go w samochód. Czy będzie pod takim kątem, czy pod takim, tylko tak wygodniej jest po prostu. O, widzisz? Jest nożyk.
Co? Jest nożyk? Ostatnia paczka.
<laughs> Ostatnia paczka.
Nie. Przedostatnia paczka, nożyk. Zobaczcie, musieliśmy cały unboxing się męczyć z takim nożykiem. A nożyk jest oczywiście w przedostatniej paczce. Klasyk. Mamy nowy nożyk. Pozostało nam jeszcze dużo dużych paczek, czyli krótko mówiąc narzędzia rozpakowane. I teraz czas pięknie uzbroić warsztat w meble warsztatowe. Działamy. <laughs> Jednak była dobrze.
Była dobrze?
Tak, była dobrze. Jednak była dobrze. Ła, ła, wiła. Złożone.
Nie. Drzwi trzeba założyć.
Nie. Przydarzyła się dość ciekawa sytuacja, ponieważ przy zamawianiu ponad 50 pozycji zamówiliśmy blat roboczy do naszego warsztatowego meblościankowego zestawu i zamówiliśmy niechcący blat drewniany.
Taki to nie.
On by chyba nie przetrwał zbyt długo u nas.
Znaczy, mógłby przetrwać, ale byłoby go bardzo trudno utrzymać w czystości, tak jak on teraz wygląda. Powinien być inny.
Tak, więc pomimo, że jest bardzo ładny i z chęcią bym taki zamontował u siebie w salonie, poprosiliśmy firmę King Tony o wymianę na blat nierdzewny i dosłownie <laughs> 2 dni później mamy go u siebie, więc idziemy go tutaj przynieść i montujemy do całego zestawu i będziecie mogli zobaczyć, jak to się wszystko prezentuje w finalnym wydaniu. Lecimy. Tak, kolego.
Kolego.
Wielkie otwarcie. I teraz na szczęście nie trzeba się tak bać, że się porysuje.
A, jeszcze jest oklejone folią.
A, oklejony, świeżyna.
No poczekaj! Ale ciasno. Mierzone.
I zobaczcie, teraz tak naprawdę możemy nawet tutaj zrobić jeść. No jak w kuchni takiej przemysłowej, można by powiedzieć. Dawaj tatara. Robimy. Blacik wpasowany ideolo. I doszła jeszcze jedna paczka, a jest to mobilna szafka narzędziowa, która będzie niezbędna przy pracach przy aucie. No i oczywiście jak pojedziemy gdzieś na miasto busem, <laughs> to się przyda.
Tak.
W górę. Mamy zmontowaną szafkę. Słuchajcie, no ja osobiście mega się jaram, bo wygląda to wszystko petarda. Co jest ważne, firma King Tony no jest naprawdę bardzo długo na rynku, jest zaufanym producentem narzędzi i też jest obecna w motorsporcie, co mnie osobiście bardzo cieszy, bo krótko mówiąc, ich narzędzia są sprawdzone w mocnym boju.
Jak pracowałem jeszcze więcej przy seryjnych samochodach, między innymi w autoryzowanych serwisach, to te narzędzia po prostu są tam wykorzystywane. Ja jestem z nich osobiście bardzo zadowolony, bo to jest naprawdę dobre narzędzia. Lepiej wydać troszkę więcej pieniędzy na nie, ale jakość ich po prostu się odpłaci. I można ich naprawdę długo używać, bezawaryjnie. Więc jestem mega zajarany, że tu są. I teraz można kręcić przy tym aucie, które mamy z tyłu i nie tylko przy tym.
I say it hurts to live this way. I don't mind the pain, and I like to feel the shame of it.
Przerywam ten odcinek, żeby podzielić się z Wami mega informacją, a mianowicie przygotowaliśmy dla Was świąteczny prezent w postaci odcinka specjalnego. Będzie on o tyle wyjątkowy, że będzie publikowany tylko i wyłącznie od świąt do Sylwestra. Później zdejmujemy go z kanału, więc to taki nasz prezent dla Was na święta, żebyście mogli wspólnie z rodziną spędzić fajnie czas i obejrzeć naprawdę coś wyjątkowego. Więc zapraszam, wesołych świąt i lecimy dalej z materiałem. Ok, moi drodzy, przechodzimy teraz do części bardziej mechanicznej, gdzie jak widzicie mamy tutaj kartony od BC Racing i krótko mówiąc mamy tutaj dwa razy zawieszenie do tego oto pięknego dżentelmena. Jest zawieszenie BR, wersja BR i wersja ER. Ale o co chodzi, to pewnie mało kto wie, ale my trochę wiemy. Otworzymy i Wam powiemy, jaka jest różnica między jednym a drugim zawieszeniem i czemu dwa zawieszenia, skoro samochód jest jeden. Dlaczego?
Nie wiem. Choć się domyślam. <laughs> Otwieraj.
Dobra, lecimy. Jest nożyk z nami, jazda. Proszę bardzo, gadżeciki i wlepy. Karta gwarancyjna. O, jaka fajna, zobacz.
Warranty card.
A tu mamy, krótko mówiąc, instrukcję. Jakby ktoś kupił sobie pierwszy raz takie zawieszenie, no to przydatna sprawa, żeby wiedzieć, jak się z tym obchodzić. No wiadomo, że my zawieszenie od BC Racing to w Subaru dość mocno przetestowaliśmy, więc to sobie odłożymy na później.
Ale jakby ktoś pierwszy raz montował, to nie wyrzucajcie, tylko przeczytajcie, zanim będziecie montować do auta. Myślę, że znajdzie się tam dużo przydatnych informacji, które wam się przydadzą.
Dobra, lecimy.
Dobra, wyciągamy to.
Klucze do regulacji. Pyk. Amorek naprzód.
Amortyzator na tył. O, fajna twarda sprężyna.
A tu ile adapterów jest w ogóle?
No właśnie też na to patrzę. Jak wyciągniemy, to sami będziemy musieli się zastanowić, jak to założyć, tak, jak to dobrze zmontować.
Daj tę instrukcję.
Tak. A kolego, tam w szafie jest taki papierek.
Tu.
A w sumie to ty dzisiaj będziesz montował. No to...
Tak, no ja dzisiaj będę montirem.
I tutaj mamy ER, wersję ER. No, mamy te same papierki, wszystko bardzo istotne. Ale jak widzicie, każdy amor jest już osobno zapakowany, ponieważ jest to wyższa póła między tym zawieszeniem, które tutaj widzicie z tyłu. To jest takie bardziej do motorsportu, dla bardziej wymagających kierowców. Pokażemy Wam, jak wygląda. Wizualnie podobnie, ale niekoniecznie.
Ale są różnice. Tak samo rozwiązanie jak w Subaru? Identyczne. O, ale pomyśleli o mnie. To fajnie, cieszę się. No jak będę je przerabiał, jak tak jak w Subaru robiłem, to mam nie do wycięcia. Jest. Soft, hard.
Mamy na stole tutaj dwa amorki przednie i Wam teraz pokażemy w skrócie, jaka jest różnica między nimi. Tu jest wersja BR i ona ma regulację 30-stopniową od góry, ale za to wersja ER ma tej regulacji dwa razy więcej.
Wersja ER, jak widać gołym okiem, różni się tym zbiorniczkiem. Dlatego się, jak się śmialiśmy z Pawłem, że dostaliśmy więcej fistaszków. Te fistaszki były po to, żeby zabezpieczyć ten zbiornik podczas transportu, żeby po prostu nic się z nim nie stało. I tutaj teraz tak, mamy tutaj dwie opcje regulacji, czyli tym pokrętłem z góry i mamy zewnętrzny zbiornik, którym regulujemy odbicie amortyzatora, a górnym przełącznikiem regulujemy, klikaczem tak zwanym, regulujemy dobicie amortyzatora. I to jest właśnie główna różnica między tymi amortyzatorami.
Bierzemy tylnie amortyzatory i pokażemy Wam różnicę.
Taka fest, co?
Jak znicz olimpijski.
No.
Ale ładnie to wygląda. Generalnie to jest takie...
Taka fajna biżuteria.
To by ładnie wyglądało w domu jako sztuka. Albo zrobić taki stół z tego generalnie.
O!
Takie cztery wziąć? Czekaj.
Kurde, drogi stół.
Zrobić takie dwa z przodu, dwa z tyłu. I to by był drogi stół.
Tylne amortyzatory, podobnie tak jak przednie, mamy zewnętrzny zbiornik, gdzie regulujemy sobie odbicie górnym przełącznikiem dobicia. I mamy też zmianę w mocowaniu do wahacza. W tym amortyzatorze mamy rozwiązanie pod seryjny wahacz z BMW 92. W tego typu rozwiązaniu mocujemy go już pod wahacz na przykład Weissfaba, czyli docelowo zawieszenie praktycznie w każdym pro driftowozie. I dlatego teraz nie możemy zamontować tego amortyzatora, bo nie mamy zawieszenia typu Weissfab na tylnej osi.
Tak więc koniec tego pokazywania, czas się wziąć do roboty. Podnosimy furę i instalujemy te oto piękne zawieszenie do BMW.
Ja dzisiaj będę w nieco innej roli występował. Będę patrzył, jak Paweł robi. I tak, co Paweł będzie musiał zrobić? Paweł musi zdemontować amortyzator. Żeby to zrobić, musi pousuwać mocowania przewodu hamulcowego, musi odkręcić śrubę mocującą amortyzator do zwrotnicy i zobaczymy, czy amor nam wyjdzie z zwrotnicy, nie demontując, bez demontażu wahaczy z auta. Wątpię, ale spróbujemy. Ma też ułatwione zadanie, bo mamy zdemontowany drążek kierowniczy i przecięty stabilizator. Więc ma do odkręcenia dwie nakrętki mniej, które są często problematyczne, więc Paweł bierze klucze, ja ściągam rękawiczki, biorę sobie siedzonko i będę patrzył.
No i co? Zrobiłeś mi 18.
To jak patrzysz?
To podskoczę.
Czysta rdza.
Patrz! No tak.
Możemy odkręcić
Możesz, Kamil, powiedzieć, jakie prawdopodobieństwo było, że to się uda.
Marne szanse.
Marne szanse.
Tak, ale się udało. Zwrotnica w BMW 92 jest zrobiona z aluminium. Ma to swoje plusy, bo jest lekka, ale minusem jest to, że jak się łączy ze stalowymi elementami, to bardzo lubi śniedzieć i ciężko jest wybić, czasami rozłączyć te dwa elementy. Paweł miał akurat bardzo dużo szczęścia, bo popukał parę razy i to <laughs> wyszło praktycznie samo. Więc teraz tylko zobaczymy, czy ruch zawieszenia pozwoli nam, żeby przełożyć amortyzator przez zwrotnicę, ale to zaraz się okaże.
Fura w dół, gwint na stół. Jak widzicie, tutaj mamy piękne makaroni i odkręcamy trzy śrubeczki mocujące z góry amora. I przy odrobinie szczęścia, które dzisiaj zdecydowanie mi sprzyja, mamy wyjęty amor. Idę po klucz. Fik.
Paweł odkręcił nakrętki mocujące podstawę amortyzatora i w BMW 92 możemy u góry regulować sobie pochylenie koła. Bardzo rzadko występuje to w seryjnych samochodach. Taka opcja. Urósł się. Generalnie takie rozwiązanie Tak, przy pracach w zawieszeniu, jeżeli demontujecie coś i przykręcacie, warto jest zastosować nowe śruby. Dlaczego? Raz, że ta śruba już pewnie ma tyle lat co samochód, więc ona trochę zniosła w zawieszeniu, więc też jest trochę pordzewiała. Nowa śruba zapewni nam trwałość tego połączenia. Przy doborze śrub trzeba się kierować, żeby były tej samej twardości i długości i żeby nie była cała gwintowana tak jak po prostu musisz sobie dobrać na wzór starej, tak mniej więcej, o, jak ta. I teraz ją przekazuję Pawłowi i Paweł montuje do auta. Proszę dobrać odpowiednie narzędzie, żeby w celu wyczyszczenia otworu montażowego.
Sugerowałbym takie.
No, aluminium. No.
Ile? Kamil, z jaką siłą dokręcam?
Ogólnie rzecz biorąc, powinieneś dokręcić to z momentem odpowiednim. Najlepiej łokciowym, czyli pół obrotu przed urwaniem.
To wszystko jasne. <laughs> O. To się tak chyba.
Jaki strach jest przy tym.
Jest taki, że przegniesz pałę, nie?
Jak będę przykręcał głowicę do UZ, to będzie się dokręcał.
To ja przyjdę i cały spocony będę to robił.
Zobaczymy.
Świetny pomysł. <laughs>
Jak? Bo klikło, tak? Czy klikło, bo się oparłeś?
No właśnie nie jestem pewien, czy to klikło, czy... O, teraz klika.
Klika.
No. Mamy zamontowany przód. Jak widzieliście, pracowałem sobie na takim wiszącym, napiętym przewodzie hamulcowym, ponieważ krótko mówiąc będziemy go zmieniać. Wiadomo, że jeszcze przed nami jest regulacja zawieszenia. Drążka kierowniczego na razie nie przykręcam, ponieważ i tak będą nowe drążki kierownicze, więc można powiedzieć, że przód na ten moment mamy ready i idziemy na tył. Dobra. <laughs> To jest ciekawa historia. <laughs> Jak widzicie, to jest taki trochę biały proszek <laughs> i zjarana tarcza i klocek, bo... No bo co? Robiliśmy zdjęcie na miniaturkę na YouTube'a.
Tak.
<laughs> YouTubery. No i nam się zapalił klocek generalnie. Nie miałem nigdy takiej sytuacji, ale tak długo był jarany kapor, że no tylne zaciski jakby cały czas trzymały, no i się zrobił mały pożar.
Tak.
Ciepło było.
Biegałem po placu i szukałem gaśnicy. Jedną znalazłem, która nie działała i <laughs> biegałem i szukałem z Asią następnej, żeby zgasić. I to Paweł krzyczałem, weź wysiadaj z auta, bo się pali. No tak czasami bywa, że jak jest no, bardzo długo była palona opona, wytworzyła się temperatura duża po prostu i klocek się zapalił.
Tak. Ale ogarnęliśmy, mieliśmy więcej gaśnic, które późniejsze sztuki działały. Ale to takie informacje dla Was, jakby ktoś kiedyś chciał mega długo jarać kapora, Lepiej mieć sprawną gaśnicę obok, awaryjnie.
Tak.
Tak więc to na razie zostawiamy, bo tarczę sobie klocki zmienimy innym razem. Ale teraz tutaj mamy amortyzator, to ten niedobry.
Niedobrze, bo wylane jest.
Niedobrze, niedobrze, wylany. Zmienimy na dobrze.
Ty, jak wjechał fajnie. Wymierzył dobrze, co? Jeszcze zobacz, jeszcze bokiem wjechał. Bokiem pod driftowóz.
O. Ej, no taki leżący to można robić.
Zobaczymy zaraz, jak będziesz odkręcał i będzie ci się piach na twarz sypał, to zobaczymy, <laughs> czy powiesz to samo.
Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot say. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Loliver King, but they're not aware of it.
Okej.
$40 to show money, that's what they stole from me. Blow it all bowling, guess I roll funny.
Paweł jest w trakcie odkręcania amortyzatora z dolnego mocowania. Jak będziecie kiedykolwiek sobie robić jakiekolwiek naprawy w swoich autach, czy to w E92, czy w E36, czy w jakimkolwiek innym samochodzie, trzeba zwracać uwagę, jak odkręcacie amortyzator, żeby popuścić z której strony jakby zwolnić napięcie sprężyny. Bo jeżeli odkręcicie od razu amortyzator, a sprężyna będzie napięta w tylnym zawieszeniu, i bynajmniej jak rozbieracie seryjne zawieszenie, to po prostu może dojść do niebezpiecznej sytuacji, gdzie po prostu sprężyna może wyskoczyć i ktoś może ucierpieć, więc zwracajcie na to uwagę, jak rozkręcacie zawieszenie, czy sprężyna jest napięta, czy nie.
A ta dziura tutaj to jest...
Ciśnij sobie pindola, właśnie. Trzeba odkręcić. Ale ona jest twarda, co? A wejdzie czy nie wejdzie? Da radę to zrobić tam?
No.
Stąd on nie spadnie.
Jest opór.
No to dobra, jak czujesz? Dynamo, tak?
Coś się nie wjebało? Mamy jeszcze ostatnie pudło. Generalnie mamy zamontowane już zawieszenie z przodu, amortyzatora z przodu i amortyzator z tyłu. I tu jest jeszcze jedna paczka od BC Racing. A mianowicie mamy tutaj mnóstwo, naprawdę dużo, <laughs> zobaczcie ile tego jest, sprężyn. I po co nam tyle różnych sprężyn? Generalnie plan jest taki, że jak będziemy mieli auto, to już na etapie pierwszym z V8 będziemy chcieli jakby na samym początku możliwie najwięcej trakcji wyciągnąć z tego auta i bawić się ustawieniami zawieszenia, miękkością sprężyn i tak dalej. Tutaj będzie nam pomocny Grzesiek, którego poznacie w późniejszych odcinkach, który ma duże doświadczenie w tym zakresie. I co? Tak naprawdę teraz mamy zamontowane takie jeszcze niedocelowe sprężyny. Pewnie wrzucimy twardsze, żeby to auto było na początku takie mocno sztywne, żeby łatwiej było je wrzucić w poślizg i żeby było po prostu nie takim tapczanem, dzięki czemu będzie się na 2.0 dieslu jeszcze łatwiej jeździć.
I co, tak naprawdę, Kamilu, coś chciałeś dodać?
Musimy jeszcze ustawić wysokość zawieszenia, czyli auto, żeby auto stało równo, potem mamy tyle opcji regulacji. No i mamy czym się bawić, więc będziemy się bawić sprężynami i twardością zawieszenia w każdym setupie. Jesteśmy przygotowani na wszystko.
Tak, dokładnie. A ja na koniec odcinka mam do Was pytanie. Jakbyście byli na naszym miejscu, to z czego bardziej byście się cieszyli? Z nowych narzędzi czy z nowego gwintu do auta? Więc dajcie znać w komentarzu, czy narzędzia, czy gwint. A my się widzimy niedługo w kolejnych odcinkach i w kolejnym Drift Projekt. Yo!